Cześć widzowie, tu niepoprawny tata. Na koniec sezonu wybraliśmy się do Jura Parku i chcemy wam to miejsce pokazać oraz co nieco o nim powiedzieć. Zanim jednak zacznę, chciałbym podziękować wszystkim oglądającym, a w szczególności subskrybentom. Przebiliśmy już magiczną barierę 1000 subików i jest nam z tego powodu niezmiernie miło. Dziś również liczymy, że jeśli film wam się spodoba, zostawicie wielkiego subozaura. Ale do rzeczy. Bilety tym razem kupiliśmy na miejscu w kasie. Kolejek dużych nie było. Na starcie zaskoczył nas darmowy parking. To raczej rzadkość w takich miejscach, więc plusik się należy. Zwiedzanko zaczęliśmy od wizyty w sklepiku, ale tym razem nic nie kupiliśmy. Pierwszą atrakcją, na którą się zdecydowaliśmy, był tunel czasu. Chwilkę musieliśmy zaczekać na ciuchcie. Otrzymaliśmy okulary 3D i ruszyliśmy w drogę.
Ziemia. Dom na skraju jednej z galaktyk. Nasz wszechświat cały czas się rozszerza. Wszystko eksplodowało. Energia z niewielką domieszką jąder pierwszych atomów. Wodoru, helu i litu. Planeta Tea zderza się z Ziemią i przepada, ale jej strzępy i wyrwane fragmenty Ziemi, krzepnąc, szybko formują Księżyc. Życie odradza się z nową siłą. Organizmy stają się coraz większe, a w płytkich morzach żyją pierwsze wielokomórkowce i powstają setki ich gatunków.
Szczerze mówiąc, tunel jakoś szczególnie mnie nie zachwycił. Obraz wyświetlany był z rzutnika umieszczonego na wagoniku i nie był szczególnie wielki. W ciemności efekt był taki, jakbyśmy stali w miejscu. Kilka razy zauważyłem przemykającą ekspozycję i wtedy przypominałem sobie dopiero, że cały czas jedziemy. Może i jestem wybredny, ale wyobrażałem to sobie inaczej. Chwilę po wyjściu z wagonika spotkaliśmy pierwsze okazy dinozaurów.
Po krótkim spacerze dotarliśmy do pawilonu Uniwersytetu Opolskiego, w którym oglądać mogliśmy wykopaliska zwierząt żyjących 220 milionów lat temu. Dalej szlak prowadzi nas do mojego ulubionego miejsca w parku. Tutaj spotykamy największe gatunki dinozaurów i trzeba przyznać, że ich gabaryty robią wrażenie. Modele mają rozmiar rzeczywistych zwierzaków. Dodatkowo bardzo podoba mi się to, że jest tu spora przestrzeń. Sprawia to wrażenie spotkania gadów w ich naturalnym środowisku. Według moich obserwacji, nie popartych żadnymi badaniami, to tutaj wszyscy zatrzymują się najdłużej. Każdy robi po kilka zdjęć lub ujęć wideo i my nie byliśmy wyjątkiem. Dalej były już mniejsze sztuki i przy żadnej nie spędziliśmy zbyt wiele czasu. Nawet t-rex nie wydawał się zbyt wielki. Stał dość daleko od barierki i myślę, że nie wykorzystano do końca jego potencjału. Kiedy skończyliśmy trasę, rzuciliśmy się w wir atrakcji. Na pierwszy ogień nasza specjalność, czyli dmuchańce. Nowym widzom nadmienię, że prowadzimy wypożyczalnię atrakcji dla dzieci, w której ofercie znajdują się m.in. dmuchańce. Obsługujemy województwa wielkopolskie, lubuskie i dolnośląskie. Link do wypożyczalni zostawiam w opisie filmu.
Później korzystaliśmy z innych atrakcji, ale żeby było tematycznie, na filmiku zobaczycie kilka atrakcji rodem z Wesołego Miasteczka, jedna po drugiej. Nie znaczy to jednak, że wszystkie stoją obok siebie. Część z nich jest bliżej wejścia, a do innych trzeba kawałek podejść w okolice kąpieliska. Są tu m.in. karuzele, ale większą uwagę przykuwa mini roller coaster. Niestety jego parametry sprawiają, że młodzież i dorośli raczej nie będą go wspominać latami. Dla dzieci ujdzie. Inaczej rzecz się ma w przypadku łodzi. Tutaj poszedłem już bez Marcela. Nie jest to moja ulubiona atrakcja, ale zdecydowanie zapewnia większe wrażenia. Pozostałe atrakcje typu Luna Park to już raczej drobiazgi. Idziemy więc do oceanarium. Bierzemy okularki i lecimy. Szybka dogrywka na karuzeli i kierujemy się do kina 5D. To już trzeci raz z okularami. Po kinie przyszedł czas na pływanko. Dalej był plażing oraz kąpanko.
Tutaj czekał na nas kolejny dmuchaniec. Tym razem specjalny, wodny sprzęt. Dzieci go wręcz oblegały i Marcel również był nim zachwycony. Spędziliśmy tu dość dużo czasu.
Tylko koło mnie idziesz, tak?
Ostatni kierunek to plac zabaw i park zabaw. Niestety chwilę wcześniej popadał deszcz i z wielu atrakcji nie dało się skorzystać. Podsumowując wizytę w parku, muszę szczerze powiedzieć, że mam mieszane uczucia. Plac zabaw, atrakcje z Wesołego Miasteczka czy Małpi Gaj w mojej opinii nie są atrakcjami, dla których warto przyjeżdżać. To raczej miłe dodatki. Tunel czasu jest ok, ale spodziewałem się jednak czegoś lepszego. Kino 5D i oceanarium na plus. Same dinozaury bardziej podobały mi się w Zatorlandzie. Głównie dlatego, że się ruszały i były świetnie wykonane. Tutejsze okazy są za to wielkie. Jest ich dużo i fajnie wyglądają na otwartej przestrzeni. Dużo czasu spędziliśmy nad wodą, ale w sumie jeziorko bez biletu wstępu mieliśmy bliżej. Pawilon paleontologiczny natomiast to zdecydowanie plus dla osób zainteresowanych tematyką. Obok Jura Parku znajduje się jeszcze Park Nauki i Ewolucji Człowieka. Nam nie starczyło już czasu, aby go odwiedzić. Ogólnie rzecz ujmując, nie żałuję, że przyjechaliśmy, ale park raczej nie trafi do mojej topki odwiedzonych atrakcji.